Hej, witajcie na kanale Miqsu i dzisiaj gramy w Unboxing Simulator i dzisiaj wam pokażę sekretny kod. Ale to później wam pokażę. Okej. Trochę sobie poniszczę, żebym miał kasę na nową arenę i też żebym miał czapki. Okej. Idę sobie po gemy i po coinsy. Dobra. Wezmę też sobie tutaj te potiony. Dobra. Na kolejną arenę brakuje mi, muszę zbierać 5.61 OD, a mam dopiero 1.32 OD. Teraz mam 1.53. Ok. Jakie są nowe te? 5.01, no to nie. A tutaj aż 19. Dobra. Tam jest na kolejnej arenie wielki prezent. To sporo kasy będę dostawał. Dobra. Już odbiorę i będę miał więcej. Niech mi wyleci jakiś legendarny lub godly. O, i mi napiszcie w komentarzach, gdzie mogę kupić Mystic Katana, bo mam w questach. Questie. Dobra. Za niedługo pokażę ten sekretny kodzik. Okej. Mam te amulety, ale muszę jeszcze sobie te potiony, żebym mógł robić. Czyli recepturę muszę zrobić. Kilka boksów zniszczyć, jakieś rzeczy. No i będę miał. Okej. Wolno się zbiera, ale jakoś się zbiera. Dobra. Jeszcze w questie Damage Deal i mam za 80 SPD mam 40 coinów SPD. Okej.
Niech się pokaże jakiś ogromny prezent. Okej. Za niedługo wam pokażę i będzie super, bo coś dostanę z tego kodziku. Może jakiegoś peta, jakiś miecz lub coin lub gemy. Nie wiem. Okej. Dobra. I jest legendarny. Super. Ale lepszy ten, co z Voidu, bo sporo tam expiłem i enchantowałem, ale poenchantuję to, no i będę miał sporo. Dobra, zaraz sobie pootwieramy pety, jajka. Dobra. Mam dopiero legendarnego. Chcę kolejnego tego legendarnego lub mitika. Okej. Legendarny. Rare. Dobra. Uzbieram 1.65 i podam wam kodzik. Czyli jakieś 20 SPD muszę zabrać. Okej. Poczekaj. Poczekajcie. Tutaj jest 100, a tutaj 20. Okej. Jakbym miał Robuxy, to bym mógł mieć, jakbym mógł kupić to, to bym miał 11.2 OD. Dodać z tym, to bym miał około jakieś 13. 12,83. Okej. Jeszcze 10 SPD i już podam wam kodzik.
Niech się pojawi jakiś prezent. Okej. Mam ten potiony na damage, na coiny i jeszcze na czapki. O, jest jakiś prezent. Za 10 to jest mało, 196. Ale za 40 to już 840 SPD. Okej. Dobra. Sprawdzę, czy nie będę miał 66. I nie będę miał. Dobra. Ten kodzik się nazywa Xbooks i daje kasę. Ja mam 1.65, a będę miał 1. Dostałem 65. To będzie, dostałem 710 SPD. Sporo. Okej. Około razy 4 lub razy 6 bym otworzył tych skrzynek. Nie skrzynek, tylko ten skrzynki na monety. Na drugiej arenie coś takiego. Sprawdzę, czy będę mógł jeszcze. Jeszcze nie. Ale to za ile minut? O to mi chodziło, że tutaj jest skrzynka i dostaje się kasy. To około razy 6. Bo dostaję 190 SPD. Okej, to zenchantuję to. I już będę się z wami żegnał. 50 czapek. Sporo. Ale super, że dodali te achievementy. Wreszcie nie trzeba kupywać miejsca. Dobra. Wrócę na tą arenkę. Santa. I dobra. Jak chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zaproście waszych kolegów, braci. To elo!